Rozpoczynamy nowy cykl, w którym pokażemy Ci, jak budować różnego rodzaju zestawy wędkarskie. Rozpoczynamy od zestawów feederowych, które musisz znać. Pierwszy z nich: zestaw budowany na żyłce. Na strzałówkę wykonaną z żyłki o grubości 0,22 lub 0,25 mm wkładamy krętlik z agrafką bądź feeder ring. Następnie na żyłkę leci stoper lub koralik. Ostatni krok to wykonanie tak zwanej skrętki. Żyłkę chwytamy na samym końcu jedną ręką, drugą około 20 cm wyżej i skręcamy żyłkę. Jedną ręką w jedną stronę, drugą w drugą stronę. Dodatkowo, jeśli łowisz w okresie, kiedy ryby bardzo dobrze pobierają pokarm i są aktywne, możesz skrętkę zakończyć krętlikiem lub quick snapem. Wystarczy, że przed skręceniem żyłki właśnie na tę żyłkę wrzucisz krętlik lub quick snap. To zdecydowanie ułatwi Ci sprawną wymianę przyponu. Żeby zobaczyć inne zestawy, zobacz nasze kolejne filmy.